Przeszkadzać, bo też wiem, że, że plan sesji jest bogaty i na pewno jeszcze Państwo macie dużo tutaj spraw. Ja chciałem tylko powiedzieć, bo kończy się kadencja tych czterech lat bycia tym posłem. Chciałem po prostu króciutko powiedzieć, co udało się zrobić, że pracowałem aż w czterech komisjach: w Komisji Finansów Publicznych, w Komisji Przyjazne Państwo, w Komisji Innowacyjności i Nowych Technologii, w Komisji Infrastruktury. Ta Komisja Infrastruktury jest o tyle ważna, że tutaj to, co wójt mówił o tej drodze wojewódzkiej, ja myślę, że tutaj już deklaruję, że, że wspólnie po, po, możemy powalczyć o to, żeby faktycznie czy, e, czy Zarząd Dróg Wojewódzkich, czy Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad, e, bo w tym roku to już na pewno nie zrobi, ale żeby w przyszłym roku dokończyła czy te chodniki, czy, czy te prace, które jeszcze nie zostały skończone, a tutaj trochę faktycznie się, się tych spraw udało zrobić. A wszyscy wiemy też, że mamy tutaj Maćka Lewickiego, który, który jest radnym sejmiku, więc jakby myślę, że, że, że zazwyczaj i tak pomagamy, jak tylko jest jakaś potrzeba, to tutaj deklaracja, że też to w przyszłości możemy robić. Następna sprawa to działam w dziesięciu zespołach parlamentarnych. W zespole takim jak, który zajmuje się stowarzyszeniami, więc jeżeli byłyby jakieś takie tematy dotyczące stowarzyszeń, organizacji, kół gospodyń wiejskich na przykład, czy tego typu, to też możemy jak gdyby coś pomóc, coś wesprzeć albo coś wspólnie zorganizować. No, taki zespół poselski strażaków, tutaj kolega szef straży z Krasiczyna był na takim dużym, na dużej konferencji w Warszawie. Myślę, że widział, jak to działa, prawda? Jest to duży, duże gremium, wszyscy, że tak powiem, święci strażacy. Niedawno wspaniała impreza w Krasiczynie. Ja mogłem być tylko chwilę, za co też przepraszam, ale, ale trzeba przyznać, że, że jak gdyby dla strażaków potrafimy wiele zdziałać, ponieważ te kontakty czy z e, głównym, że tak powiem, szefem, czy, czy, czy z panem prezesem Ochotniczych Straży Pożarnych, czy z wiceprezesem, który jest przecież z naszego okręgu i z naszego terenu, to e, myślę, że procentują i w straży, w Straży Pożarnej zawsze, w Ochotniczych Strażach Pożarnych to widać, choćby przez to, że w tej chwili nawet tutaj nie, ale w gminach mogą być dwie jednostki w systemie krajowym, to, to co jakby zwiększa bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców gminy. I wiadomo, że straże pożarne u Państwa jedna wielka, wspaniała i dobrze zorganizowana. Myślę, że, że przez to, że jest już wiele faktycznie tych niebezpieczeństw zostało w jakiś sposób zażegnanych, bądź profilaktyka po, po, pozwoliła na to, że ich nie było. Prowadzimy takie przyjazne biuro blisko, bo jak Państwo wyjeżdżacie, to w gromadzie. I trzeba przyznać, że świadczymy tam razem z Maćkiem Lewickim i z takimi prawnikami bezpłatne porady prawne, Już przez cztery lata to jest robione. Wiele osób z jakimiś różnymi problemami, ponad chyba tysiąc interwencji w różnego typu instytucjach samorządowych, rządowych i często z dużym, że tak powiem, sukcesem. Ostatnio wywalczyliśmy osiem milionów na, dodatkowe osiem milionów na budowę obwodnicy i nowego mostu w Przemyślu. Łącznie to już jest dwieście pięćdziesiąt milionów, więc to tak tylko taka obrazuje, że to z rezerwy ministra infrastruktury udało się pozyskać te pieniądze. Więc no, są jakieś takie konkretne efekty, ale bardziej chodzi o to, że w biurze przyjmujemy naprawdę wiele, wiele lokalnych spraw, wiele lokalnych problemów i yy, często jest tak, że jadę do gminy i robię sobie taki dyżur poselski w gminie i trzeba przyznać, że na przykład taki przykład w Gaci, czy aż w Przeworsku, że lokalny przedsiębiorca, ale to ja go nazywam przedsiębiorcą, a to był gość, który kółka rolnicze przejął kiedyś i akurat mieli tam wątpliwości, w jaki sposób rozstrzygnąć problem przejęcia użytkowania wieczystego. Skorzystaliśmy z wiedzy prawnej, która jest w Biurze Analiz Sejmowych w Sejmie i problem zostaje rozwiązywany w tej chwili, prawda? Także dzięki takim biurom można zadać naprawdę pytanie bardzo wysoko i dostać odpowiedź, bo to jest bardzo ważne, żeby czy jakąś analizę prawną, czy analizę z Biura Analiz Sejmowych i to myślę, że to jest takie bardzo wiarygodne i, i, i krótko trwa i nic nie kosztuje, to, to co jest istotne. Jeżeli chodzi o park tutaj w Krasiczynie i zamek, bo to myślę, że wszyscy tutaj, to jest perełka nie tylko państwa gminy, ale również całego powiatu i nie tylko, to wiem, że w tej chwili Agencja Rozwoju Przemysłu tutaj planuje wielkie inwestycje, z tym, że jakoś im to do tej pory nie szło, ale chyba też wiem, że nie jest to potwierdzone, ale chyba zmieni się dyrektor, prawda, bo już go nie ma chyba, a nawet nie wiem, czy ktoś już został powołany, ale, ale wiem, że plany rozwojowe tutaj są, żeby, żeby było więcej miejsc noclegowych, żeby były większe atrakcje i żeby ten zamek, on tętni życiem, bo nie można powiedzieć, że jest piękny, wyposażony i tak dalej, ale żeby wykorzystać jeszcze bardziej walory i, i takie położenie piękne i historię i wszystko, co z nim związane. Myślę, że tutaj Państwo najlepiej wiecie, jakby były jakieś pomysły, propozycje, to ja obiecuję, że prezes, pan Dąbrowski z agencji dostanie takie informacje i, i myślę, że, że można byłoby, no bo w tej chwili jest jakiś czas zmian, tak? Oni tam planują, mają jakieś swoje wizje, więc można byłoby jakieś swoje plany, propozycje czy uwagi przez, przeze mnie, czy przez właśnie Maćka Lewickiego.